Dzień dobry. Więc plan mieliśmy rozpisany na te 6 tygodni, na każdy dzień godzina i co w planie do zrobienia. Wolnego <laughs> niewiele było. Bardzo dużo widzieliśmy, dużo się nauczyliśmy. Dowiedzieliśmy się wiele o organizacjach pozarządowych w Niemczech. Największą organizacją wolontariacką skupiającą właśnie wolontariuszy w Niemczech to jest Caritas. Pracuje tam jako wolontariusze około 800 tysięcy ludzi. A drugą organizacją jest tak zwany Parytet, który jest dachem jak gdyby organizacji samopomocowych i w Niemczech pracuje tam około 600 tysięcy ludzi. My pracowaliśmy 2 dni w Caritasie. Pierwszego dnia jeździliśmy samochodami. Jednym jeździł Jurek, drugim ja, jeszcze z ekipą niemiecką, po 3 osoby, taka ekipa. Jeździliśmy po sklepach spożywczych dużych i zbieraliśmy żywność. Żywność, która miała krótki termin przydatności do spożycia, już tam parę dni. I te sklepy to przekazywały właśnie dla Caritasu. Nazbieraliśmy tego sporo, bo każdy z nas po pełnym samochodzie takim dostawczym.
Jedną z największych organizacji w Emsdetten była organizacja tak zwane Domy Starców. Było to dla nas bardzo miłe zaskoczenie. Domy starców wyglądają dosłownie jak pałace. Nawet pokoje dla ludzi starszych były przygotowane w stylu <clears throat> ich młodości.
Stare meble.
Tak, meble.
Umeblowanie w lat 60., 70.
Lata 60., 70.
takie
i wcześniej. Emsdetten ma 36 tysięcy ludzi, a samych wolontariuszy w Emsdetten jest około 6 tysięcy. Także jest to naprawdę przewspaniale zorganizowane. W każdym razie organizacje, które są w Chojnicach i które powstają w Chojnicach, będą chcieli mieć jakieś wiadomości, jestem w stanie im pomóc, odpowiedzieć na poszczególne tematy na tej płaszczyźnie. No, tematów było bardzo dużo, a na to trzeba bardzo dużo czasu, żeby to wszystko powiedzieć. Bardzo dużo nam pomagał pan burmistrz Moenikes, uczestniczył wszędzie z nami, zapraszał nas już nie tylko do organizacji charytatywnych, ale do tak zwanych organizacji festiwalowych, których jest, przepraszam, karnawałowych, których jest w Emsdetten około 17.
karnawał.
Uczestniczyliśmy w budowie pojazdów, które później przyjeżdżały na paradzie w Emsdetten. Wyglądało to tak, że podjeżdżał pan burmistrz do nas do domu, zabierał nas i Zawoził na bardzo duże farmy, gdzie odbywały się właśnie gdzie budowali te bardzo duże takie pojazdy, które były nie tylko stable, ale były też takie mobilne, gdzie się ruszały różne osoby.
Budowali.
I tam oczywiście były śpiewy, tańce, oni popijali piwo, nawet się tłumaczyli, że żebyście w Polsce nie mówili, że my tak tutaj dużo piwa pijemy, to tylko na festiwalu, na karnawale pijemy te piwa, później ciężko pracujemy.
Na karnawale. Dodam tak, że zostaliśmy pierwszymi osobami w historii miasta Emsdetten, które dostały <clears throat> obywatelstwo czasowe. Za każdym razem, jak będziemy w Emsdetten, jesteśmy obywatelami miasta Emsdetten. Czyli jesteśmy obywatelami na czas. Po raz pierwszy w historii, krótka jest historia miasta Emsdetten, bo dopiero 75 lat minęło w ubiegłym roku, ale jest to jakaś duma dla nas, że po raz pierwszy w historii coś takiego w historii miasta Emsdetten było.
No to jest tytuł honorowy czy faktyczny? Bo jeśli faktyczny, to tak.
Faktycznie,
Tymczasowy, tymczasowy.
Ale...
na czas pobytu w mieście Emsdetten.
To jest bezterminowe.
Jeszcze Jurek nie powiedział dokładnie, na czym to polegało ta praca nasza i ten podział tej żywności tam. Więc osoby uprawnione przez Sozialamt do otrzymywania pomocy takiej materialnej płacą za paczkę, te paczki robiliśmy, tam było wszystko w tej paczce, i chleb, i do smarowania, i ser, i jakieś zapakowane wędliny, i czekolady, no najróżniejsze rzeczy. I ta paczka, no dosyć duża, kosztowała tą osobę, która przychodziła, miała uprawnienie, 1 euro.
2 euro.
Czy 2 euro, 2 euro za paczkę.
Czyli ona nie była wydawana za
Nie była wydawana jak u nas.
To tylko dla ludzi upoważnionych, którzy musieli udowodnić, że są bardzo biedni.
Tak, nie tak jak u nas jest w Banku Żywności, tylko to było, musieli kupić sobie ci ludzie, ale w zamian za to raz w tygodniu tylko przychodzili tam pracować również w tym, raz w tygodniu za 1 euro na dzień. Także tam właściwie to się nic nie marnuje, no trochę myśmy wyrzucali tej, bo na przykład no, pomarańcze się psuły, to jak troszeczkę nadgnili, to już wszystko to do kosza wyrzucaliśmy.
Ale z moich obserwacji ta paczka za te 2 euro to wyglądała w sumie, jakby chcieli w sklepie kupić, około 20 euro.
Braliśmy też udział w pracy, jako obserwatorzy w pracy Komisji Rady Miejskiej, akurat infrastruktury i widzieliśmy, jak się kłócili o jedno drzewo. Czy przesunąć chodnik, czy drzewo usunąć. Nie skończyło to się niczym akurat w czasie tej <laughs> Tej debaty. Potem mieliśmy też zaszczyt brać udział jako widzowie w sesji Rady Miejskiej. Wyglądało to w ten sposób, siedzieliśmy na balkonie. Większość tutaj z Państwa była już w Emsdetten i wiecie, jak to wygląda. Sala obrad. Tam jest taki balkon u góry, siedzieliśmy na tym balkonie. No i pierwszy przewodniczącym Rady Miasta jest burmistrz. I on prowadzi sesję Rady Miasta. Radnych jest około 40, bardzo dużo. I pierwsza rzecz, jaka była, to pan burmistrz Moenikes zwrócił się do publiki. Czy ktoś z publiki ma jakiś problem albo pytanie?
No proszę, jak ładnie.
To było pierwsze pytanie. Był jeden pan, burmistrz sobie to zapisał, powiedział, że zastanowi się nad tym i rada też się nad tym zastanowi. I potem zaczęły się prace. Sesja była. W momencie, gdy dochodziło do spraw finansowych, to sesja stała się zamknięta, tak, wyprosili wszystkich gości.
Ściśle tajne.
Także to było już tam, te finansowe sprawy były takie dosyć tajne. Chciałbym jeszcze powiedzieć tak, że bardzo podobała nam się praca Straży Pożarnej w Emsdetten. Słuchajcie, to jest miasto jak Chojnice, a Straż Pożarna jest ochotnicza. Tam wszyscy są pracująco zawodowo gdzie indziej, a strażacy to wszystko są ochotnicy. Raz mieliśmy zaszczyt brać udział w takich nocnych ćwiczeniach, gdzie się paliła fabryka i widzieliśmy, jak to sprawnie wszystko działa. To jest właśnie nie do pomyślenia, nie? Że oni mają tak... A dlaczego są strażakami ochotnikami? Bo ich czas dojazdu do zdarzenia mieści się w granicach czasu dojazdu straży zawodowej. Tak to jest zorganizowane. Pan burmistrz miasta Emsdetten kupił dla straży pożarnej, dla ćwiczeń, dom, który miał iść do rozbiórki. I niedaleko straży pożarnej oni sobie ćwiczą w tym domu. Jeszcze się nie zawalił. <laughs> Może ćwiczą. Saerbeck to jest taka gmina, która energetycznie jest niezależna od nikogo.
Bardzo ciekawe.
Sama dla siebie wszystko produkuje. Całą energię, ogrzewanie, wiatraki mają, gmina, to jest
Wiatraki mają czy co?
Może od początku powiem, jak to wyglądało. 3 lata temu niektórzy z Państwa też z nami tam byli. W Ahrbeck, burmistrz Ahrbeck zakupił ziemię od
Bundeswehry.
A, ten skład amunicji wzięli.
Bundeswehry, ten skład amunicji około 15 hektarów. I to kupili za symboliczną sumę około 1 euro za metr.
Jeszcze jedna rzecz, która mnie też tam uderzyła, fajna, to też jako wolontariat jest prowadzony w szkole nauka języka polskiego. Byliśmy jako eksperci.
Tam na tej lekcji języka 9 osób się uczy, dwie panie z ratusza, a reszta osoby Niemcy.
Niemcy, którzy chcą mieć kontakt z Polską.
Niemcy. Pytałem się, dlaczego, jaka jest przyczyna, dlaczego chcecie się uczyć języka? Ano, bo raz byliśmy w Chojnicach, chcielibyśmy jeszcze raz jechać, tak nam się to bardzo podobało i chcielibyśmy umieć się dogadać. I naprawdę robią, widać było, że potrafią już tam sklecić jakieś zdania, myśmy do nich po polsku mówili, oni się odzywali. Super to było.